Czym regenerować elementy? Cóż, zasadniczo musimy wiedzieć, z czego element jest zrobiony. To jest podstawowa informacja. I co na niego oddziaływ-, oddziaływuje. No w tym przypadku mamy pompę wykonaną ze stali trzysta szesnaście, na którą działa niestety środowisko bardzo agresywne, kwasy, rozcieńczone kwasy, plus odrobiny, odrobinę jakichś fragmentów ściernych, jakichś piasków albo innych drobnych elementów, które ocierają się w środku. Można by było to napawać takim samym materiałem, z jakiego wykonana jest pompa, czyli trzysta szesnaście. No niestety trzysta szesnaście ma do siebie to, że ona sama nie jest odporna na działanie kwasów. Odporne są tlenki, które powstają na jej powierzchni, natomiast sama stal nie. Dlatego do tego typu zastosowań, do tego elementu ja użyłem produktu Metalweld dwadzieścia dwa zero dziewięć Corefila. Jest to napoina typu duplex, czyli ferryt z austenitem. W tym przypadku akurat nie są istotne tlenki, które powstają na powierzchni, tylko tutaj odporna jest sama napoina, sama struktura, wymieszanie tych struktur austenitycznej i ferrytycznej powoduje, że te stale są odporne na część czynników agresywnych, oczywiście nie na wszystkie. I teraz zależnie od tego, co działa na dany element, takiego, takiej, taką napoinę musimy wykonać. Więc jeżeli na element typu pompa, w którym są części ścierne, które zdzierają nam tlenki, i części agresywne, czyli kwasy, zasady, ługi czy, czy coś podobnego, no niestety odnawianie tego elementu tym samym materiałem no nie za wiele się zda, bo za jakiś czas, bardzo szybki czas, będzie on z powrotem tak samo zniszczony jak wcześniej. Możemy użyć dupleksu, możemy użyć nadstopów niklu. Oczywiście nadstopy niklu byłyby w tym wypadku najlepsze, ponieważ oferują niektóre z nich y, największą odporność na tego typu czynniki agresywne, jednak ich cena oczywiście jest odpowiednio y, wysoka. Niemniej jednak czasami opłaca się, jeżeli stężenie tych kwasów i y, części ściernych w środku jest dość wysokie, opłaca się stosowanie nadstopów niklu i wtedy możemy na przykład nierówności, większe zagłębienia wypełnić materiałem tańszym, natomiast na wierzch położyć materiał droższy, który będzie pełnił tą niejako funkcję ochronną.
Materiałem dodatkowym, który użyję, będzie Duplex dwadzieścia dwa zero dziewięć, czyli mieszanina austenitu z ferrytem strukturalnie. Oczywiście to, co nam tam wyjdzie podczas napawania, jest, jest zależne od temperatury i prędkości chłodzenia. Odpowiednia prędkość chłodzenia, wiadomo, wytworzy nam taką proporcję, jakiej oczekujemy, a niespełnienie tych wymagań spowoduje, że albo będzie bardzo dużo austenitu, albo będzie bardzo dużo ferrytu i wszystko, co chcielibyśmy osiągnąć przez, y, odpowiedni współczynnik wymieszania tych dwóch struktur, no niestety okaże się nieskuteczne. Y, drut proszkowy, średnica jeden dwa. Za chwileczkę przedstawię Państwu, jak ustawić poprawnie parametry spawalnicze. Gaz osłonowy możemy stosować standardowy M dwadzieścia jeden albo mieszankę, y, C O dwa. Jeden i drugi nadaje się tak samo, tylko oczywiście w C O dwa nie będzie przenoszenia w natrysku, tylko grubokropelkowe, szybsze lub wolniejsze, zależnie od parametrów.